Dzień dobry, z tej strony Rafał Sadow, witam Państwa bardzo serdecznie na porannym przeglądzie rynku, który zaczynamy od omówienia przyczyn diametralnej poprawy nastrojów rynkowych na otwarciu nowego tygodnia po tych największych od czasu kryzysu finansowego spadkach, jakich byliśmy świadkami w ubiegłym tygodniu, kiedy główne indeksy spadły o kilkanaście procent. Widać już było po piątkowej sesji, że ta przestrzeń do przeceny stopniowo się ogranicza, czy też zawęża po tym, jak szef amerykańskiej Rezerwy Federalnej Jerome Powell zakomunikował gotowość do obniżek stóp procentowych w odpowiedzi na zagrożenia związane z koronawirusem. Za nim na początku bieżącego tygodnia do ponowne, podobnej deklaracji przystąpili japońscy bankierzy centralni. Rynek w tym momencie oczekuje, że na kończącym się w dniu jutrzejszym posiedzeniu, posiedzeniu Banku Rezerwy Australii tamtejsi bankierzy centralni zdecydują się na obniżkę kosztu pieniądza o dwadzieścia pięć punktów bazowych. Rynek wycenia szeroko, że banki centralne w tym momencie będą stymulowały wzrost gospodarczy na świecie po to, żeby te negatywne skutki epidemii były jak najmniejsze. To oczywiście wspiera rynek akcyjny. To przyczynia się do dwuprocentowego odbicia, jeśli chodzi o początek sesji na Starym Kontynencie. DAX wraca powyżej dwunastu tysięcy punktów, no co jest dobrą, dobrą oznaką. Jeśli chodzi o kontrakt terminowy na S and P pięćset, ten wraca powyżej trzech tysięcy punktów i no, rynek wycenia perspektywę szerokiego luzowania polityki monetarnej, ale nie tylko polityka monetarna ma być tym narzędziem, które będzie kompensowało negatywne skutki, skutki spowolnienia związanego z koronawirusem. Wydaje się, że polityka fiskalna, która może być w tym środowisku również bardziej efektywna przez no, największe gospodarki, powinna być luzowana. Dzisiaj, jeśli chodzi o strefę euro, no będzie dyskusja, w jaki sposób największe kraje mają odpowiedzieć na zagrożenie związane z epidemią, czyli po tym okresie strachów, jakie miały miejsce w ubiegłym tygodniu, mimo tego, że liczba zarażonych osób sięgnęła już dziewięćdziesięciu tysięcy. Rynek w tym momencie przechodzi w fazę oczekiwań związanych ze stymulowaniem gospodarki i to przyczynia się do odbicia rynku akcyjnego. To, czy to odbicie będzie trwałe, de facto będzie zależało od tego, czy no, jak będzie wyglądała dynamika zachorowań. Jeśli będzie ona wygasać i hamować, jak najbardziej zapewnienia o gotowości do cięciu stóp procentowych, czy też luzowaniu polityki fiskalnej powinny dawać przestrzeń do szerszego odbicia rynków akcyjnych. Jeśli chodzi o sytuację na rynku walutowym, oczywiście notowania U S D jena odbijają i wracają powyżej stu ośmiu jenów za każdego dolara wraz za tym, co się dzieje na rynku akcyjnym. Jeśli chodzi o euro-dolara, ten na trwałe wraca powyżej jeden dziesięć, w sumie już notowania dobijają do jeden jedenaście, czyli maksimów, jakie widzieliśmy <clears throat> dokładnie przed miesiącem. Oczywiście sprzyja temu piątkowa zapowiedź Jeroma Powella i gotowość do cięcia stóp procentowych. Rynek w tym momencie wycenia, że w perspektywie do końca roku amerykańscy bankierzy centralni obniżą poziom kosztu pieniądza o blisko sto punktów bazowych. Taką trampoliną do wzrostów euro-dolara jest oczywiście wysokość stóp procentowych. W Stanach Zjednoczonych jest ona nieporównywalnie wyższa i dlatego ta przestrzeń do obniżania stóp procentowych jest większa i z tego też tytułu mocniej traci dolar niż mogłoby tracić euro, gdyby europejscy bankierzy centralni deklarowali podobną gotowość do łagodzenia polityki monetarnej. Zobaczmy, jak ten, takie środowisko rynkowe przekłada się na notowania ropy. Te odbijają od piątkowych minimów, kiedy notowania W T I znalazły się w okolicy poniżej pięćdziesięciu czterech dolarów za baryłkę. Oczywiście taki sentyment rynkowy jest, zachowanie notowań ropy w takim, w takim środowisku rynkowym jest naturalne i to odbicie po tak dramatycznej przecenie no, wydaje się być oczywiste. Niemniej jednak, jeśli chodzi o potencjał do jakichś silniejszych wzrostów, ja byłbym tutaj nieco bardziej zachowawczy, bowiem mimo tego, że banki centralne będą stymulowały, no to w sytuacji, gdy będą miały miejsce ograniczenia w transporcie, w komunikowaniu się, nijak to wpłynie na popyt na ropę, szczególnie że tej ropy na świecie jest naprawdę bardzo dużo i z perspektywy no, takiej średnioterminowej walki z koronawirusem i ograniczeń popytu, no to tutaj te ryzyka dla notowań złota, dla notowań czarnego złota moim zdaniem cały czas są skierowane w dół i to, co dzieje się w dzisiejszym, powinno być raczej rozpatrywane w kontekście odreagowania ostatnich spadków niż jako potencjalna zmiana trendu. Jeśli chodzi o złoto, na ten temat powinniśmy poświęcić nieco więcej, bowiem Sytuacja wygląda bardzo ciekawie. No, piątkowa sesja na rynku złota przyniosła bardzo silną przecenę. Notowania osunęły się poniżej tysiąca sześciuset dolarów za jedną uncję, de facto no, zbliżyły się do wsparcia na tysiąc pięćset pięćdziesiąt. Dzisiaj wracają powyżej tysiąca sześciuset dolarów za jedną uncję wraz z tym, jak banki centralne komunikują gotowość do luzowania polityki monetarnej. Utrzymujące się ryzyka związane z koronawirusem i generalnie perspektywa spowolnienia i możliwych działań ze strony banków centralnych, no to jest środowisko dla notowań złota jak najbardziej pozytywne i wydaje się, że gdy, gdyby Bank Rezerwy Australii, a za nim kolejne banki centralne komunikowały możliwość cięcia stóp procentowych, no to jak najbardziej notowania złota mają szansę wrócić w kierunku szczytu na tysiąc siedemset dolarów za jedną uncję. Złoto oczywiście dzisiaj zyskuje, zyskuje kilkoma kanałami. Oczywiście pierwszym jest przecena amerykańskiej waluty i odpływ kapitału od dolara, drugim poprawa nastrojów rynkowych i w efekcie tego widzimy notowania euro P L N poniżej czterech złotych trzydziestu dwóch groszy. Presja na amerykańską walutę i nadzieja na to, że rynki, rynek akcyjny może odreagować ostatnie straty, to powinno dawać przestrzeń do zejścia euro P L N w kierunku czterech złotych trzydziestu groszy. To wszystko, co przygotowałem dla Państwa na dzisiaj. Bardzo serdecznie dziękuję. Z swojej strony zapraszam na jutrzejszy poranny przegląd rynku po godzinie dziewiątej. Do usłyszenia i pozdrawiam.